Jak przyjął Pan decyzję o tym, że udało się nawiązać i pogłębić współpracę z Hutą Łabędy?
Jest to oczywiście wielka rzecz dla nas. Jest to wielka grupa kapitałowa. Jest to firma z naszego regionu tutaj. Jestem bardzo zadowolony z tego, że mamy taką szansę z, z takim wielką firmą współpracować.
Jakie oczekiwania ma Pan wobec współpracy pomiędzy Hutą Łabędy a Górnikiem Zabrze?
Tak, dla nas to jest kontynuacja współpracy rozpoczętej w zeszłym sezonie. Mam nadzieję, że wyniki sportowe, które drużyna osiągnęła w tym sezonie, uda się poprawić w nadchodzącym sezonie. Ponadto sama gra w europejskich pucharach w fazie grupowej spowoduje, że Górnik się będzie mógł rozwijać, a my przy Górniku będziemy mogli promować naszą spółkę Huta Łabędy oraz nasze wyroby nie tylko w Polsce, ale i w Europie.
Jakie oczekiwania ma Pan wobec tej współpracy?
Żeby dwie strony były zadowolone jako pierwsze, żeby każdy coś dał. Huta zobligowała się do reklamy. My musimy oddać to na boisku, żeby efekt sportowy też przyszedł. To są oczekiwania i oczywiście chętnie, gdybyśmy długofalowo pracowali dalej ze sobą.
Czy to był długi proces decyzyjny, żeby sformalizować, pogłębić tą współpracę pomiędzy Górnikiem Zabrze a Hutą Łabędy?
Nie, nie był to długi proces, ponieważ rozpoczęliśmy współpracę w zeszłym roku. Była ona na tyle owocna, że zdecydowaliśmy się jako zarząd wesprzeć tutaj w dalszych działaniach sponsoringowych Górnik Zabrze. Przy tym chcemy też sami wypromować się na tle Górnika, którzy w tym roku będą grali nie tylko w Polsce, ale również w Lidze Europy, również w grupie, w grupie kapitałowej Węglokoks S A, której jesteśmy częścią. Jest polityka nastawiona właśnie na promocję sportu, między innymi też Węglokoks podpisał umowę sponsorską z piłkarzami nożnymi Górnika Zabrze, także jest to wpisane jak gdyby tutaj w cele i w tą politykę, którą realizujemy jako grupa.